Moje noworoczne postanowienia w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim to pierwsze, które nie wiem, czy w nim wytrwam, to ograniczę ilość słodyczy. Najlepiej, gdybym z nich w ogóle zrezygnował, bo jem ich zdecydowanie za dużo. A tak na poważnie, poważniejsze postanowienie, które, w którym postanowię wytrwać cały rok, to wrócić do biegania, bo biegałem wcześniej kiedyś, a przez ostatnie dwa lata ze względu na ilość obowiązków, no, zaniedbałem tą czynność, a wiadomo, że bieganie jest bardzo ważne dla kondycji, zdrowia fizycznego i psychicznego.
No cóż, moje postanowienie to myślę, że e, jakiś spacer godzinny codziennie, żeby no, poprawić kondycję swoją. No też i forma żywienia, myślę, że trzeba było ustabilizować jakąś taką dietkę, żeby no niestety troszkę wagi zgubić, żeby to poprawić swoją sylwetkę. No cóż, no myślę, że takie postanowienia to są główne dla mnie no, na ten y, przyszły rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Myślę, że poradzę sobie z tym.
Nie mam postanowień noworocznych, ponieważ z doświadczenia wiem, że nigdy ich nie dotrzymuję i dlatego nie przyrzekam sobie nic, nic nie postanawiam. Jak coś w trakcie wyjdzie, że postanowię, to próbuję to realizować, ale mam słomiany zapał.
Moje postanowienie na nowy rok jest takie, że postanowiłam zadbać o swoje zdrowie. Chcę jeść mniej słodyczy, nie rezygnuję z nich wcale, <laughs> ale postanowiłam, że będę wybierać zdrowsze produkty i więcej spędzać czasu na świeżym powietrzu. Dziękuję.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim postanowiłem, by e, codziennie pomagać rodzicom i starać się w szkole, ponieważ chcę, żeby byli ze mnie dumni oraz chcę, żeby mieli e, no, łatwiej.
Na pewno bym chciała się najlepiej poprawić z matmy. Ym, Na pewno też bym chciała odwiedzić parę krajów, bo to jest moje marzenie. Chciałabym też zdobyć o, y, dwa autografy od moich idoli, bo chciałabym bardzo dostać od nich.
Ja bym chciała się lepiej uczyć na bieżąco do kartkówek, bo ogólnie to ja się w ogóle nie uczyłam, a chcę się jakby uczyć na bieżąco, żeby te oceny poprawić, bo ogólnie u mnie z pamięcią jest dobrze. No i jakby mieć te lepsze oceny, no.
Moim postanowieniem noworocznym y, są dobre wyniki z egzaminu ósmoklasisty, więc postanowiłam, że się po prostu będę więcej uczyć.
Moim postanowieniem noworocznym jest w końcu zacząć ćwiczyć. Obiecuję to sobie już od bardzo długiego czasu, a dokładniej od zeszłych wakacji. Zwykle to się kończy tak, że Poćwiczę jeden dzień, dwa dni, trzy dni, a później nagle robię trzy cztery miesiące przerwy. No i później znowu jeden, dwa, trzy dni ćwiczę i później trzy cztery miesiące przerwy. W tym roku chciałbym to bardzo zmienić, ponieważ wiem doskonale, że sport to zdrowie i przy okazji przy uprawianiu sportu poprawia nam się również humor.
Nie mam postanowień noworocznych, ponieważ w moim przypadku to się niezbyt sprawdza. Uważam, że powinniśmy w tym w każdym roku utwarzać sobie nowe cele i je spełniać, zamiast tylko w jednym momencie, na początku.